Witajcie, z tej strony Grzybson Gaming. Witam was w kolejnym odcinku z Dragons of the Edge. Mówiłem w poprzednim odcinku, że jeśli pojawi się jakaś większa aktualizacja, zostaną dodane nowe smoki, nowe mapy lub zostanie to w dużym stopniu zaktualizowane, to odcinek zostanie nagrany i właśnie z nim tutaj jestem. Wyszedł duży update, przez pół roku twórcy dość sporo pozmieniali. Jak widzimy, jest to już wersja 0.2. Pół roku temu była to bodajże wersja jeszcze z jedynką, także jak widzicie, trochę już tutaj się zmieniło. Sam interfejs i menu wygląda inaczej, a sama gra jest zupełnie, może nie zupełnie, ale w dużym stopniu została rozbudowana. Dodali tutaj wskaźnik FPS-ów, CPU, GPU, oczywiście support the project, visit our site, project YouTube, Discord server. Mamy też tutaj single player, multiplayer, co zawsze było, to multiplayer został lepiej rozbudowany i na serwerze Discord ludzie tworzą serwery, na których możecie sobie razem pograć, czy to z Anglikami, Rosjanami, bo jest z ludźmi z całego świata. Nie wiem, nie spotkałem tam bodajże Polaków. Na serwerze można pisać tylko w języku angielskim albo rosyjskim, także my dzisiaj się zajmiemy single playerem. W ustawieniach również się tutaj dużo pozmieniało, jak widzicie. Więcej opcji graficznych. Czekajcie, ja sobie tutaj motion blur intensity, a to sobie zostawię na 1. Widzicie, dużo się tu pozmieniało. Ja, o kurczę, jaka rozdzielczość mi się włączyła, poproszę Full HD. O, frame rate 60, dobrze. O, do you want save? Yes. Dobra, zmieniliśmy sobie na Full HD, żeby nie było. No i jak widzicie, tutaj trochę się tych ustawień pozmieniało. Mamy nawet celownik, możemy, patrzcie, możemy sobie celownik naszego smoka pozmieniać. Mamy różne wersje. O, na przykład, o, jest na przykład, o, w sumie fajny celownik Night Fury. Możemy dostosować nawet kolor naszego celownika. Czekajcie, ja sobie wezmę, o, zielony mi pasuje. Dobra, i troszkę większy. O, i sobie go zapiszę. Co tutaj jeszcze mamy? Performance, no to wydajność, możemy tutaj skin resolution limit. No, jak widzicie, jest dodane trochę tych opcji, mamy tu sterowanie, dźwięk, no trochę tych opcji zostało dodanych.
Przejdźmy może do gry. Mamy New Game, Testing Map jest już również w wersji 2.0. Trochę się tutaj pozmieniało, ale naszą główną mapą, czyli Southlands, również w wersji 2.0. Ta mapa wspiera multiplayer and I want to rework. Jak widzicie, jest to wersja 2.0. Mapa ma jeszcze troszkę problemów, jak sam twórca pisze. Mamy tutaj również gameplay settings, czego wcześniej nie było. Mamy tutaj naprawdę dużo opcji, to wszystko jest pod tworzenie serwerów i idealnych światów dla siebie. Jak widzicie, większość pod multiplayer, dlatego ja tu nie będę nic ruszał, zostawię tak, jak jest, ale widzicie, jest tego dość sporo. Wybieramy sobie naszą mapę. Jak widzicie, nowy ekran wczytywania, który również wygląda kozacko. I dużo nowych opcji personalizacji naszego smoczka. Jak widzicie, oprócz tego, że został dodany nowy smok, Speed Stinger. Jak widzicie, oto Speed Stinger, szybki szpic został dodany jako nowy smok. Czekam na kolejny. Myślę, że kolejny może być, nie wiem w sumie, jaki może być kolejny koszmar płonocnik. Zębiróg. Naprawdę mam nadzieję, że będzie to coś lepszego od szybkiego szpica, bo jakby to nie patrzeć, nie jest on smokiem, który ma jakoś specjalnie dużo tych zdolności i jest jakoś wielce ciekawy. Jak widzicie, tutaj został interfejs też w dużym stopniu rozbudowany. Mamy ciało, możemy pozmieniać oczy, możemy pozmieniać usta. Widzicie, jest naprawdę sporo opcji. Możemy pozmieniać saliwę, nawet nie wiem, co to jest. O, to jest chyba tam bardziej wewnątrz przełyk. Jak widzicie, jest tego energy. O, możemy nawet energy. O, tego wcześniej, tego jeszcze nie widziałem. Możemy sobie pozmieniać kolor naszej energii. Czekajcie, a co jakbym włączył sobie taki czerwony? O, czekajcie, damy sobie taki mocny czerwień. O, to musi ładnie wyglądać. Jak widzicie, zostało tego dodane bardzo dużo. Opcje krwi oczywiście, jak nasz smok jest ranny. Jest tego sporo. Scales to są bodajże łuski. O, patrzcie, co możemy. Intensity. Możemy sobie te łuski. Zobaczcie, jak to totalnie wygląda na Unreal Engine, jak to jest przepięknie zrobione. Ja sobie dam może tak 5 tego Intensity, o 5, fajnie to wygląda. Możemy też oczywiście naszego smoczka powiększać, pomniejszać overall scale. Mamy tutaj bardzo dużo funkcji. Czekajcie, ja to sobie tak, żeby on wyglądał jakoś naturalnie. O, Możemy też edytować skin, jak widzicie, w jakiej rozdzielczości chcemy naszego skina zapisać. Tutaj jest powyżej 2 giga RAMu, tutaj, o nie, to lepiej nie będę włączał tego, tylko zastosuję to. Jak widzicie, mamy tutaj do dyspozycji bardzo dużo, możemy sobie tego skina pomalować. O, czekajcie, może być glowing, że nasz kolor się błyszczy. Czekajcie, zrobię sobie takiego, tak żeby się błyszczał. Zobaczymy, jak to wygląda. Scene settings, show. No, jak widzicie, dodano tych opcji masakrycznie dużo. Czekajcie, metallic from... Łomatko! Dobra, żeby aż tak się nie świecił, ale naprawdę można się tym pobawić. Można pobrać też skiny z internetu. Skin backup, jak widzicie, zapisało mi mojego skina. No, wygląda to fajnie. Jak widzicie, jest naprawdę tego, możemy sobie takie ustawienia zapisać. Nie wiem, zapiszmy sobie pod odcinek, jak widzicie, zostało wszystko zapisywane. Display weather, dobra. Myślę, że tu już jest za dużo opcji, za dużo funkcji, by wam to pokazywać w odcinku. Jest to do zabawy dla was samych, a ja już wybieram sobie smoka i wchodzę do gry. I wam pokażę, jak to w ogóle wygląda. O, wczytał się mój skin. Co tutaj się pozmieniało? Jak widzicie, no jest ten celownik zupełnie nowy. Fajnie to wygląda. Również został zaktualizowany strzelanie, jak widzicie, efekt jest zupełnie inny. Dźwięk też jest inny. Czekajcie, jak wlecę w płomień, to z tego co wiem, powinienem tak. Jak widzicie, jestem niewidzialny. Naprawdę wygląda to czadowo, zrobione na tym Unreal Engine. Naprawdę wygląda to kozacko. Jeszcze jak te łuski tak wyglądają. Coś się zmieniło na samej mapie. Mapa, no jak widzicie, wcześniej tutaj nie było takiej wody. Mapa została zaktualizowana do wersji 2.0. Tutaj mamy same wzgórza. Czekajcie sobie. O, odnowienie, dobra. Echolokacja również została zaktualizowana, jeśli chodzi o te wszystkiego typu efekty, jak sami widzicie. Ogólnie gra graficznie uległa znacznej poprawie i rozwinięciu, jeśli chodzi o opcje i funkcje, jakimi możemy się tu pobawić. Jak widzicie, tam dalej mamy... Czekajcie sobie tylko... O, jak to się obracało. A, tutaj tak się obracało. Kuje. Jak widzicie, mamy tam takie, nie wiem, jak to w sumie nazwać, krainę.
piachu. Żeby nie było. Nie pamiętam, żeby w How to Train Your Dragon serii była taka wyspa, ale może to nie do tego ma wcale nawiązywać. Widzicie, mamy tutaj Deadly Nether, mamy tutaj małe smoczki. A, no nie takie małe. Ale mamy taką właśnie wysepkę. I jak widzicie, tam mamy biom zimowy. Tak, biom zimowy, wcześniej tego nie było. Został dodany niedawno. Czekajcie, czy ja mam... O, też szybowanie fajnie to wygląda. Za chwilę będziemy mieli dostęp do naszego efektu energii. Zobaczymy, jak będzie wyglądać to na czerwono. Tutaj jest... Nie wiem, po co zostało to stworzone, bo sami zobaczcie na te FPS-y. A, dobra, fajnie. Wleciałem w jakieś kolce. Jak widzicie, nie jest to nic ciekawego. Mój smok odniósł rany, też to zostało zmodyfikowane, ale jeśli macie słaby komputer, nie wlatujcie proszę w te krzaki, bo może się to zakończyć na crashu albo jeszcze czymś gorszym, blue screenie czy innych typu rzeczach. Mamy tutaj takie przejście do tego zimowego świata, jak widzicie, o. Chodzenie akurat w tej dalej nie jest takie, jakbym szczerze mówiąc oczekiwał, bo dość mocno się baguje, jak widzicie. Ogień, ogień jak ogień, bardzo fajnie wygląda. No jak widzicie, tutaj mamy takie oto tereny, czego wcześniej nie było. Też fajnie myślę, że zrobione. Jestem ciekawy, czy tutaj się drzewa... Oho, czekajcie. Został zrobiony system podpalania drzew. Nie, to tylko tak wygląda, mają robić takie wrażenie trochę. No jak widzicie, efekty zostały zaktualizowane. Czekam jeszcze tylko, żeby naładowała się ta energia. Zaraz się ona naładuje i już wam to pokażę. No. Wyglądało to trochę marnie, ale w sumie to dlatego, że... O, teraz to wygląda fajnie. Jak widzicie, zmieniłem sobie kolor na czerwony. No wygląda to naprawdę fajnie. Jak widzicie, mamy te efekty tych piorunów, jeszcze echolokacji. Mapa się pozmieniała i wygląda to naprawdę fajnie. Zróbmy nura.
I woda również została zaktualizowana i jak widzicie, wszystkie efekty w wodzie też się w dość mocny sposób pozmieniały i tutaj w wodzie już nie możemy korzystać z naszej zdolności. Dobra, pójdźmy do... Czekajcie, server control panel. O, tego też tu nie było. Aha, to jest pod serwer. Jak widzicie, dużo się tutaj w tej rzeczy zmieniło. Czas zaprezentować wam nowego smoka. Myślę, że zrobimy to też na Southlandsach. Czas zaprezentować wam Speed Stingera. Myślę, że klasyczny, wszystko tutaj na klasyczne zostawimy. I sobie wybierzemy tego smoka. Dobra. Czemu się zawsze respię tu pod wodą? Na szczęście Speed Stingery mają umiejętność biegania po wodzie, co jest bardzo przydatne. Jak widzicie, jest on dość małym smokiem, ale za to... Oj, oczywiście nie ma też skrzydeł, ale za to pod shiftem możemy go bardzo szybko rozpędzić i w sumie to bieganie jest zrobione bardzo fajnie, bo patrz, na przykład tutaj tak wygląda, jakbyśmy w sumie sobie hamowali. Jeśli chodzi o atak, no to tutaj dużego pola do manewru nie ma, jest to tylko takie uderzenie właśnie naszym kolcem, no bo Speed Stingery szybkie szpice nie miały zbytnio, ani niczym nie zionęły, ani żadnych innych umiejętności nie posiadały. Dlatego to jest troszkę rozczarowujące, widać, że tutaj pójście na łatwiznę było, że taki smok. Twórcy skupili się bardziej na jeszcze polepszaniu interfejsu, grafiki oraz trybu serwerowego, żeby potem dopiero skupić się na wprowadzaniu nowych smoków i zaczęli od, myślę, że jednego z najłatwiejszych smoków do wprowadzenia, bo no tak naprawdę tylko bieg i jeden atak, nawet nie trzeba było tworzyć osobnej animacji latania i się tym lataniem zajmować. Dobra, co jeszcze nasz Speed Stinger potrafi? Jedna ważna rzecz, że nie biegajcie w lesie, bo jak widzicie, czekajcie, rozpędzę się, bo jak widzicie, jak wpadniecie w drzewo, to zrobi wam się kuku. Jak widzicie, dostaję dość spory damage, zaczynam krwawić, czekajcie sobie specjalnie w drzewo. Aha, jak chcę, to nie mogę w drzewo trafić. O, jak widzicie, tak się kończy bieganie po lesie. Przeważnie, bo jak widzicie, da się tych drzew uniknąć, ale przy takiej prędkości jest to dość trudne. O, czekajcie, tam jest jakiś smoczek. O, wichurka tam sobie lata. O, walczy z szczerbatkiem. Wow, odpalił ulta.
Wow. I przy okazji mnie zabił. Fajnie. Respawn. Jeszcze wam nie pokazałem, co ten smoczek do końca potrafi. Jeśli chodzi o wodę, to tak jak mówiłem, Speed Stinger, jeśli ktoś oglądał dokładnie serial, mogą nie będę tego mówił, ale są w stanie dzięki ewolucji biegać po wodzie. Jak widzicie... Co? No, ewidentnie jednak nie. Nie w tej grze, ale w serialu tak potrafiły. Czekajcie, jak się bardziej rozpędzę. O! Są w stanie jednak. Jak widzicie, muszą być dość mocno rozpędzone i są w stanie biegać po wodzie. Czego jeśli wpadniemy do wody na przykład szczerbatkiem, no to wtedy mamy dość spory problem, a tutaj tego problemu nie ma. Speed Stingery mają jeszcze jedną umiejętność, naprawdę fajną umiejętność, tylko podejdziemy może tutaj do jakiegoś smoczka. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Zobaczmy, jak działa. Powinien go sparaliżować. Jak widzicie, jest sparaliżowany. Został w jednej pozycji, dzięki temu, że go uderzyłem, ale jakoś bić mnie zamierza. Czas odpalić umiejętność. Umiejętność, jak widzicie, jest spowolnienie czasu, co jest naprawdę fajne. Czekajcie, ja go spróbuję pokonać. Wow! Ale naprawdę fajnie się biega w takim spowolnionym czasie. Ten efekt jest też naprawdę fajnie zrobiony w tym Unreal Engine. I ciężko, żeby on mnie w takim spowolnieniu trafił, a teraz będzie mnie gonił, a ja wpadłem w drzewo, jak zawsze. No i mnie spalił. Chyba że polecę na wodę. Czekajcie. O, o. A pod wodą też biegać umią. No to ciekawe wam powiem. Dobra, rozpędźmy się. Dobra, i lecimy. Polećmy może tam na ten biom zimowy, tak jak widzicie. Fajnie to wygląda. Animacja wody też jest fajnie jest to naprawdę zrobione. W następnym odcinku chciałbym trochę porozmawiać na temat zrobić coś nowego, bo kończą mi się tematy związane z grami w uniwersum, jak wytresować smoka, i chciałbym pogadać stricte o serialu, sequelu całej serii, który wyszedł dość niedawno, czyli o Dragons, Smoki Dziewięciu Światów w polskim tłumaczeniu.
Tylko dokończę oczywiście pierwszy sezon, zostały mi dwa odcinki do obejrzenia, także myślę, że niedługo na dniach powinna pojawić się taka mała pogadanka na temat właśnie tego serialu. Zapewne w tle będziemy grali właśnie w Dragons of the Edge, żeby nie był to jakiś czarny ekran gadający w tle o nie wiadomo czym, także postaram się to w jakiś fajny sposób zrobić. A jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, myślę, że to na tyle, tylko jeśli chodzi o te nowości takie większe, myślę, że pokazałem wam naprawdę tych nowych opcji jest dość sporo. Dość sporo i w menu, i do serwerów, i do kustomizacji smoków. I ogólnie grafika, wszelkiego rodzaju modele, animacje też uległy znacznej poprawie. Jeszcze jedna rzecz, myślę, że spróbuję na jakiś serwer dołączyć. Czekajcie, muszę sobie odpalić właśnie tutaj Discorda. Link do Discorda tej stronki, czyli tej gry Dragons of the Edge znajdziecie w opisie. Czekajcie, mamy tutaj servers, server owned, Radmin, Radmin pass, server testing map, down, didn't specify the rule, online, offline. No, nie mam ochoty się na razie teraz łączyć, bawić w to, ale tak czy siak można tworzyć teraz w łatwiejszy sposób własne serwery, bo wcześniej było to dość utrudnione, trzeba było się bawić w VPN i nie wiadomo jeszcze co. Teraz zostało to ułatwione, samo dołączanie, no i ustawienia serwerów są też w znaczny sposób uległy poprawie. Tak jak mówiłem, na dziś to chyba tyle. Z większych zmian powiedziałem wszystko, co chciałem. Dajcie znać, co myślicie o tej grze po pół roku pracy nad nią bodajże przez trzyosobowy zespół, więc nie jest to dużo. Jak na to, co się zdarzyło, to myślę, że projekt jest bardzo fajnie prowadzony. Widać, że twórcy się starają i cały czas coś ulepszają i to widać po prostu nawet w tych głupich ustawieniach, że cały czas coś się zmienia w interfejsie, nowe opcje. Może smoków i map nie ma jeszcze w tej kwestii tutaj za dużo, ale myślę, że za pół roku, kiedy może wyjdzie wersja 0.3, na pewno dam wam znać, jeśli wyjdzie coś nowego, jeśli zmieni się coś więcej, wyjdzie nowy smok. A ja już się z wami żegnam. Piszcie w komentarzach, co myślicie. A już się z wami żegnam. Czołem, cześć i papa.